Karolek. Dzisiaj jest najwspanialszy dzień mojego życia, gdyż tak oto zostałeś moim mężem, a raczej zostaniesz.
Kochani, za nami pięć lat naszego związku, który za chwilę dopełnimy, stojąc na ślubnym kobiercu. Już nie mogę się tego doczekać. Będę miał żonę. Choć za nami wiele wspólnych, wspaniałych chwil, wyjazdów, wycieczek, ale też i tych trudnych momentów, chociażby życia na odległość. Trudy i znoje oraz proza życia codziennego. Jednak my chcemy iść dalej, razem.
Gdy byłam mała, zawsze marzyłam o księciu z bajki. Nie spodziewałam się, że trafi mi się tak przystojny, serdeczny mąż ze złotym sercem. Dziękuję za to, że jesteś, że kochasz mnie taką, jaką jestem, że sprawiasz, że chcę być każdego dnia lepszą wersją siebie. Dziękuję za podróże dookoła świata, ale także za pokazywanie mi, jak piękne może być życie, gdy masz przy sobie kogoś, kogo kochasz.
Kochana Basiu, to doskonały moment, by podziękować Ci za to, kim jesteś. Jak, jak jesteś, jak wypełniasz moje serce i życie oraz jak bardzo zależy Ci na mnie. Nikt tak jak Ty nie darzy mnie takim uczuciem, jakim jest miłość. Dziękuję Ci, że akceptujesz mnie takiego, jakim jestem, pełnym niedoskonałości i często wrednym. Dziękuję Ci, że wpływasz na mnie, że chcesz, bym zmieniał, że nie rezygnujesz ze mnie i wspierasz mnie w trudnych chwilach.
Już teraz nie umiem sobie wyobrazić życia bez ciebie. Mam nadzieję, że droga, którą będziemy razem kroczyć, będzie najlepszą podróżą pełną miłości, zaufania, bliskości i zrozumienia. Kocham cię jak stąd do księżyca i z powrotem i mam nadzieję, że ta miłość nigdy nie zgaśnie, a wręcz przeciwnie, będzie rozkwitała z każdym dniem.
Życzę nam wszystkiego wspaniałego i wspaniałego życia, pełnego radości, wspaniałych chwil, licznych wyjazdów, gromadki dzieci, minimum trójki. Życzę miłości przez duże M i wyrozumiałości do sie- wyrozumiałości do siebie, bo nie zawsze będzie pięknie i kolorowo. Kocham Cię najmocniej na świecie. Pamiętaj o tym, proszę zawsze.
Basia i Karol!
Powiem wam tak, drogie koleżanki i drogi kolego, idźcie wszyscy na jednego! Ha, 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 ha.